Spróbujmy razem prześledzić tę dzisiejszą Ewangelię, zobaczyć w niej słowo dla siebie, słowo, które może nas poprowadzić do uzdrowienia. Posłuchajmy uważnie, otwórzmy Ewangelię świętego Marka, rozdział 5, wersety od 21 do 43. Kiedy przeprawił się Jezus w łodzi, znowu na przeciwny brzeg, zgromadził się liczny tłum przy nim i był obok jeziora. I przychodzi jeden z przełożonych synagogi imieniem Jair i ujrzawszy go, pada do jego stóp. I błaga go bardzo, mówiąc: moja córeczka kona. Przyszedłszy, połóż rękę na nią, aby została ocalona i żyła. I odszedł z nim. I podążał za nim liczny tłum i ściskali go. A kobieta będąca w upływie krwi przez 12 lat, która wiele wycierpiała przez licznych lekarzy i wydała, co miała, wszystko i nic nie skorzystała, lecz raczej ku gorszemu przyszła, usłyszawszy o Jezusie, przyszedłszy w tłumie z tyłu, dotknęła jego ubrania. Mówiła bowiem: jeśli dotknę się przynajmniej jego ubrania, będę ocalona. I natychmiast zostało osuszone źródło jej krwi i poznała w ciele, że została wyleczona z plagi. A natychmiast Jezus, rozpoznawszy w sobie z siebie wychodzącą moc, odwróciwszy się w tłumie, mówił: kto mojego ubrania dotknął? I mówili mu jego uczniowie: widzisz tłum ściskający cię, a ty mówisz, kto mnie dotknął? I rozglądał się dookoła, by zobaczyć tę, która to uczyniła. Kobieta zaś, zalękniona i drżąca, wiedząc, co się jej stało, przyszła, upadła przed nim i powiedziała mu całą prawdę. On zaś rzekł do niej: córko, twoja wiara ocaliła cię. Odejdź w pokoju i bądź zdrowa od swej plagi. Kiedy jeszcze mówił, przychodzą od przełożonego synagogi, mówiąc: twoja córka umarła, dlaczego jeszcze trudzisz nauczyciela? Jezus zaś, usłyszawszy powiedziane słowo, mówi do przełożonego synagogi: nie bój się, tylko wierz. I nie dopuścił, aby ktoś z nim podążał oprócz Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakuba. I przychodzą do domu przełożonego synagogi i ogląda zamieszanie płaczących i zawodzących bardzo. I wszedłszy, mówi im: dlaczego sprawiacie zamieszanie i płaczecie? Dziecko nie umarło, ale śpi.
I drwili z niego. On zaś, wyrzuciwszy wszystkich, zabiera ojca dziecka i matkę oraz tych, którzy z nim byli, i wchodzi tam, gdzie było dziecko. I chwyciwszy rękę dziecka, mówi jej: Talita kum, co tłumaczy się: dziewczynko, tobie mówię, podnieś się. I natychmiast wstała dziewczynka i chodziła, miała bowiem 12 lat. I byli poruszeni natychmiast poruszeniem wielkim, a on nakazał im zdecydowanie, aby nikt się nie dowiedział o tym. I rzekł, by dali jej jeść. Przeczytałem tekst w takim dosłownym tłumaczeniu księdza profesora Artura Maliny, tłumaczeniu z języka greckiego, stąd może te różnice w tym tekście, który słyszymy w Ewangelii w Kościele i który czytamy w naszej Biblii Tysiąclecia. Tekst taki najdosłowniejszy, żeby dobrze zrozumieć jego właściwe przesłanie, czy dobrze zrozumieć każde słowo. Zobaczcie, że widzimy tutaj dwie historie, jakby trochę równolegle dziejące się. Kobieta od 12 lat cierpiąca na krwotok i dziewczynka, która ma lat 12. I tu, i tu 12. Ta kobieta, która cierpi na krwotok, słyszy słowa, że dzięki wierze została uzdrowiona. Ojciec Jair, ojciec dziewczynki, słyszy także: nie bój się, wierz tylko. Znowu zachęta do wiary. Wiara kobiety chorej, uzdrowionej i wiara ojca chorej, umierającej, umarłej, wskrzeszonej dziewczynki. Dwie historie dwóch kobiet. Kobiet, które z jednej jedna ma pragnienie i wierzy w moc Jezusa, mimo że 12 lat cierpi i różnych lekarzy się konsultowała, radziła, prosiła o wiele, wielu ludzi prosiła o uzdrowienie, nic z tego. Wpadła na taki pomysł: choćbym dotknęła jego płaszcza, a będę zdrowa. I to jest wyznanie wiary. Ona wierzy w to, że Jezus może ją uzdrowić, że Jezus ma moc pokonać jej chorobę. Na czym polega to uzdrowienie? Jezus poczuł, że moc wyszła od Niego, pyta, kto się mnie dotknął. To uczniowie raczej wydają się tacy lekceważący, mówią: Panie, wszyscy się ściskają, ty się pytasz, kto się dotknął, no jak tak można, przecież rozumiesz, że tłum się ciebie dotyka.
Ale Jezusowi chodzi o ten dotyk z wiarą. Zobaczcie, można być w tłumie i można dotykać Jezusa i nic nie otrzymać. Można być takim bezmyślnym tłumem, który ściska bez wiary, i można być jak ta kobieta, która dotyka się, ponieważ chce być uzdrowiona. I to może konkretne, proste pytanie o to, czemu spotykasz się z Jezusem? Czy przychodzisz do Jezusa, modlisz się, wchodzisz na Eucharystię, idziesz do spowiedzi z pewnością, wiarą w to, że On może cię uzdrowić, że On może cię zmienić, że On może okazać na tobie swoją moc. Czy przychodzisz jak ten tłum? Gdzieś tam zaciekawiony, gdzieś tam z przyzwyczajenia, gdzieś tam po prostu przechodził. Jakie jest twoje źródło intencji bycia przy Jezusie? Czy wiara w Jego moc, czy przeciwnie? Przez twoją wiarę niech ci się stanie. Twoja wiara ocaliła cię, odejdź w pokoju. W pokoju, bo wreszcie po 12 latach może rzeczywiście powiedzieć, mam w sercu pokój. Odchodzi w pokoju. Twoja wiara cię ocaliła. Wiara w to, że może dotknąć Jezusa. To wymagało od niej dużo, dlatego że jeżeli była chora na upływ krwi, a więc coś zawsze związanego z krwią powoduje, że taki człowiek jest nieczysty, a bardzo przepisy rytualne, przepisy czystości, nieczystości związane z religią żydowską bardzo konkretnie mówiły, jeżeli kontakt z krwią, to zawsze sprowadzasz na siebie nieczystość. To było bardzo ważne, bo wiadomo było w tym klimacie, że krew, czy to krew zwierzęcia, czy właśnie krew drugiej osoby, może powodować zakażenie, może powodować zarażenie, jeśli ta osoba krwawiąca jest chora. Trudno było dotykać ran i tak dalej. Więc dotykając Jezusa, złamała prawo, bo prawo mówiło jasno, jeżeli ktoś jest chory i ma tego świadomość, jak na przykład trędowaty, powinien się oddalić i mówić wszystkim innym: jestem trędowaty, aby przypadkiem ktoś nie był blisko albo nie dotknął osoby chorej, by nie zarazić się od niej. Ta kobieta wiedziała, że jest chora. Wiedziała, bo od 12 lat starała się być zdrowa, więc wiedziała, że absolutnie nie może dotknąć Jezusa. Dlatego może mówi, gdybym chociaż frędzli jego płaszcza się dotknęła. Ona próbuje ominąć ten przepis, to znaczy przepis mówi jasno, nie mogę dotknąć Jezusa, drugiego człowieka, ale chociaż jego ubrania. Tak bardzo wierzy w moc Jezusa i tak bardzo też rozumie swoją niegodność, rozumie swoją słabość, swoją chorobę.
Jezus nie mówi, kto się dotknął mojego płaszcza. Jezus się pyta, kto się mnie dotknął. On jakby zgadza się na tą nieczystość. Przyjmuje tę nieczystość tej kobiety. Ona, przerażona, zalękniona i drżąca, przyszła i powiedziała mu całą prawdę. O co chodzi? Czy to chodzi o prawdę tego wydarzenia, że to powie, no tak, to ja się dotknęłam, bo mam nadzieję, że mnie uzdrowisz? A może o coś więcej? Nie wiemy. Powiedziała mu całą prawdę. I znowu pytanie do nas. Czy tak przeżywasz relację z Jezusem? Czy Jezus może tak o tobie powiedzieć? Przyszedł do mnie i powiedział mi całą prawdę. Czy przychodzę do Jezusa tak ze wszystkim, taki prawdziwy, z tym wszystkim, czego może innym nie mówię? Czy przychodzę taki, jaki naprawdę jestem, z całą swoją nieczystością, chorobami, cierpieniem, tym, co wstydliwe, z tym, o czym nikomu nie mówię? Czy przychodzę do Jezusa prawdziwy? Jest taka postawa czasem, żeby pewne rzeczy na modlitwie przemilczeć, o pewnych rzeczach nie mówić Jezusowi, bo co, bo nie wypada, nie wiem. Zobaczcie, cała moc tej kobiety polega na tym, ta jej, no, to przykład, który możemy naśladować, że jest prawdziwa przed Jezusem, że przychodzi i wyznaje Mu całą prawdę. I zostało osuszone źródło jej krwi i poznała, że została wyleczona z tej plagi, mówi dosłownie tekst grecki. Została wyleczona. Zobaczcie, to uzdrowienie, za chwilę wskrzeszenie, te dwie historie dzisiejsze. Tak naprawdę my słyszymy często w Ewangeliach o mocy Jezusa, a tymczasem na co dzień w życiu doświadczamy raczej takiej trudnej i często czarnej rzeczywistości, takiej zwyczajności. A Ewangelie mówią o tym, co niezwyczajne. Czy więc nie jest tak trochę z nami, że może nam trudno jest uwierzyć w taką moc Jezusa? Słyszymy świadectwa ludzi, którzy naprawdę doświadczyli wiele darów, cudów Jezusa i wyznają w Niego wiarę całym swoim życiem, idą, głoszą, dają świadectwo i tak dalej. A może z nami jest tak, że my tak nie mamy, że my jesteśmy tacy, no powiedzmy po prostu zwyczajni, tacy kiepscy, tacy zwyczajni, tacy szarzy. Ale To nie znaczy, że nie możemy zawierzyć. Trudno jest uwierzyć dzisiaj. Pewnie tak. Łatwiej być człowiekiem niewierzącym, chociaż splątanym czasem chorobami, doświadczanym na prawo i lewo przez różne nieszczęścia. Nie bój się, tylko wierz. Zawsze podstawą cudu Jezusa jest uznanie w Nim wiary, uznanie tego, że On naprawdę może mnie zmieniać. Dziewczynka nie umarła, tylko śpi, mówi do rodziców, do żony, do Jaira, do tych, którzy opłakują śmierć dziewczynki. Ona nie umarła, tylko śpi. Pomyślałem o tym wyznaniu Jezusa. Ona nie umarła, tylko śpi. Czasem nam się wydaje, że to wszystko już nie da się zmienić. Lawina ruszyła i już po wszystkim. To już się rozsypało i nic z tego nie będzie. Tą drogą już nie pójdę. A Jezus mówi, jest jeszcze nadzieja. Ona nie umarła. Jeszcze da się coś zrobić, ona tylko śpi. Może się wydawać to dziwne, ale kiedy czytamy ten werset 40 i drwili z niego, nie ma informacji, że drwili z niego wszyscy poza Jairem. Jest informacja, że drwili z niego wszyscy. Więc jeśli drwili z niego, to może znaczyć, że także jego, ci, którzy go prosili. A więc też Jair. Drwili z niego. Może także jego uczniowie. Może także by tak być z nami. No. Mówimy sobie, że już się nic nie da zrobić, a Jezus mówi nie, nie. Ona nie umarła, ona śpi. Jest jeszcze nadzieja. A my sobie mówimy nie, Panie, to już nie ma nadziei. On bierze, wyrzuciwszy wszystkich, wyrzuciwszy wszystkich, wyrzuciwszy, to znaczy wysłał ich obok, na zewnątrz, wyrzucił ich. Bierze tylko ojca i matkę i bierze tych, którzy z nim byli, Piotra, Jakuba i Jana, najbliższych przyjaciół apostołów. I bierze za rękę to dziecko i mówi, podnieś się, dziewczynko, talita kum. To słowo talita kum, to wyrażenie kum, to także podnieś się, ale obudź się, powstań z martwych. To też słowo, które przywołuje nam zmartwychwstanie. Podnieś się. Bierze za rękę. Znowu bierze za rękę osobę zmarłą. To też jest ta nieczystość.
Myślę, że to ważne słowa. Miej świadomość, że to tam, gdzie ty nie widzisz już drogi, tam Jezus widzi nadzieję. Nie bój się, tylko wierz. Ona nie umarła, tylko śpi. I powiedział: wstań, zmartwychwstań. I może tak sobie dzisiaj warto też zrozumieć, że czasem my jesteśmy taką dziewczynką, którą Jezus bierze za rękę, mimo że może nikt by już jej nie wziął. Spisali ją na straty, już umarła. I kpią, nie da się, drwią. A on bierze za rękę i mówi: zmartwychwstań, powstań z martwych. Do góry, śmiało, odważnie. To słowa dobrej nowiny na dzisiejszą niedzielę. Zachęcam do tego, by samemu do tej Ewangelii zajrzeć. To 5 rozdział, 21 werset Ewangelii Świętego Marka. Zachęcam do tego, by czytać, rozważać, z ołówkiem w ręku, przyglądać się tej Ewangelii i szukać w niej siebie, swojej historii. Te kilka obrazów, które przywołałem, niech będą podpowiedzią, pomocą. W opisie filmu pod spodem na YouTubie znajdziecie link do spotkania twarzą w twarz z Jairem, Jezus i Jair. To spotkanie, które nagrałem w ramach cyklu Twarzą w twarz. Tam też znajdziecie link do innego cyklu, do cyklu, który podpowiada, jak modlić się Słowem Bożym. I też tam znajdziecie link do zrzutka.pl, do takiego portalu, na którym możecie wesprzeć kanał Jaskinia Słowa, jeśli chcecie, by dalej pojawiały się nagrania, filmiki, komentarze do Ewangelii czy cykle wprowadzeń do medytacji Słowa Bożego. Zachęcam, by wejść tam, wpłacić jakąś nawet drobną kwotę i w ten sposób pomóc w tworzeniu i utrzymaniu tego serwisu, a także zachęcam, by udostępnić zarówno link do zrzutki, jak i ten dzisiejszy film, dzisiejszą medytację do dzisiejszej Ewangelii. Będzie tak się pojawiało każdego tygodnia przez całe wakacje, zawsze w sobotę wieczorem link do Ewangelii z konkretnej danej niedzieli. To tak w ramach tego cyklu Biblia na wakacje, zawsze w środę fragment z krainy Jeziora Galilejskiego, a w sobotę komentarz do niedzielnej Ewangelii. Zachęcam do słuchania, zachęcam do sięgania po Pismo Święte, do odkrywania piękna w spotkaniu ze Słowem Bożym, bo tak możemy stanąć twarzą w twarz z Jezusem. Na dzisiaj tyle. Pamiętajcie o tych dwóch spotkaniach z kobietą, z córką. Nie bój się, wierz tylko. Twoja wiara cię ocaliła. Dobrej niedzieli.